Bo w piechocie fajno jest, często maszeruje się. Prawa wolna, lewa wolna, środkiem szosy śmiało wal, kto nie służy przy piechocie, temu żal. Prawa wolna, lewa wolna, środkiem szosy śmiało wal, kto nie służy przy piechocie, temu żal. Ułan swoją ma kobyłę, saper swą łopatę ma. Lotnik, o mój Boże miły, stale się do słońca pcha. Artyleria z armat swoich przed wszystkimi chwali się. Nam piechurom dziś zostały tylko nogi dwie, bo w piechocie fajno jest. Często maszeruje się. Prawa wolna, lewa wolna, środkiem szosy śmiało wal, kto nie służy przy piechocie, temu żal. Prawa wolna, lewa wolna, środkiem szosy śmiało wal, kto nie służy przy piechocie, temu żal. Koń jest dobry i łopata, jeszcze lepszy foker jest. Jaszczyk dobry i armata, lecz to wszystko nie na fest. Jedno zleci, drugie spadnie, nawet koń zawiedzie się. Za to przecież najważniejsze własne nogi dwie, bo w piechocie fajno jest. Często maszeruje się. Prawa wolna, lewa wolna, środkiem szosy śmiało wal, kto nie służy przy piechocie, temu żal. Prawa wolna, lewa wolna, środkiem szosy śmiało wal, kto nie służy przy piechocie, temu żal.
Ponad sto lat cierpienia, zwątpienia, upokorzenia. Ponad sto lat, gdy polskie słowa zastępowała rosyjska i niemiecka mowa. Ponad sto lat zaborców woli, praw i nakazów polskiej niewoli. Ponad sto lat marzeń o wolności, sprawiedliwości, niepodległości. Ponad sto lat powstańczych zrywów i przyszła wolność, ta wytęskniona, wymarzona i wywalczona.
Wyobraźcie sobie świat, w którym nie istnieje język polski. Podoba wam się ta wizja, nie? Odpadłby jeden przedmiot do nauki w szkole, nie trzeba byłoby wkuwać deklinacji i koniugacji. Nikt wreszcie nie kazałby wam czytać tych głupich wierszy albo powieści. To by wam się podobało. Ale wyobraźcie sobie, że już nigdy nie mielibyście usłyszeć żadnej muzyki po polsku. Albo zobaczyć filmu. Reklamy w telewizji też byłyby w obcym języku. Po prostu Polska by nie istniała. Tak mogłoby być, gdyby nie dzień, którego pamiątkę obchodzimy dzisiaj, jedenastego listopada. Pod koniec wieku osiemnastego Polska wyglądała mniej więcej tak. Niestety nikt w kraju nie mógł się porozumieć i wszyscy byli skłóceni. Złe prawa i przywileje zaszły za daleko. Sąsiedzi Polski zainteresowali się osłabionym krajem.
Ja wezmę tereny na wschodzie, przyłączę je do swoich ziem.
Ja wezmę tereny na zachodzie.
Ja wezmę południe.
W ten właśnie sposób Polska na sto dwadzieścia trzy lata zniknęła z map. W tym czasie wiele się działo, Polacy nie mogli pogodzić się z utratą wolności. Walczyli. Jeden z naszych najsłynniejszych poetów, Adam Mickiewicz, napisał, że w walce trzeba być albo lwem, albo lisem. Nasz kraj długo walczył jako lew. W powstaniu listopadowym i w powstaniu styczniowym, ale te walki kończyły się klęskami. Dopiero po pierwszej wojnie światowej w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym nasz kraj okazał się lisem. Wykorzystaliśmy zamieszanie wynikające z zakończonej wojny i odzyskaliśmy niepodległość. Polska się odrodziła.
Jestem Polką, przyszłam przypomnieć wam o tym, jak ważna jest wolność. Bez niej nic nie ma sensu, więc dlatego warto o nią walczyć. Tylko wszyscy razem jesteśmy silni. Każdy z nas jest mały, ale razem możemy dokonać wielkich rzeczy.
Mamy wiele powodów do tego, żeby czuć dumę z tego, że jesteśmy Polakami. Nigdy nie wstydźmy się naszej historii. Mam na imię Radek. Chętnie słucham o historii naszych przodków. Jestem dumny z tego, że jestem Polakiem.
Mam na imię Mikołaj, chętnie czytam polską literaturę, jestem dumny z tego, że jestem Polakiem.
Jestem Gracjan, lubię oglądać osiągnięcia naszych, naszych sportowców. Jestem dumny z tego, że jestem Polakiem.
Jestem Edek, jestem harcerzem. Jestem dumny z tego, że jestem Polakiem.
Jestem Nikola, wzruszam się, gdy słyszę Mazurek Dąbrowskiego. Jestem dumna z tego, że jestem Polką.
Mam na imię Paula, lubię zwiedzać nasz kraj. Jestem dumna z tego, że jestem Polką. A ty? Czy jesteś dumny z tego, że jesteś Polakiem?
jedenastego listopada. W historii Polski tak się składa. Był kiedyś ponad wiek niewoli. jedenastego listopada nasz kraj z niewoli się wyzwolił i wtedy myśl powstała taka, by przez szacunek dla przyszłości ten dzień na zawsze dla Polaka pozostawał dniem niepodległości.